Siema widzowie, podobno się nagrywa. Nie wiem, czy to prawda. Jak nie, to nie. Sprawdzałem, czy są jeszcze jakieś dzisiaj nagrody w drugi dzień świąt. Ale są. Jest mega box. Dlatego sobie odbiorę. 5 rzeczy, nie, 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 tyle rzeczy mogę trafić. I 5 rzeczy. O, tutaj jest 18 megaboxów. W sumie dobra oferta, jakby nie patrzeć. Bardzo dobra oferta. To też jest bardzo dobra oferta. To nie wiem, czy to jest bardzo dobra oferta. Nie wiem. A jeszcze mamy małą skrzyneczkę. Dupa. Już normalnie ograniczenie wiekowe będzie dawane tego. Normalnie. I włączone zarabianie, jakbym jeszcze z tego coś zarabiał. Więc no. Czy się nagrało w ogóle? Nie mam pojęcia. Ale żegnam się z wami, widzowie.